Z tej strony Hancysko i witam Was w kolejnym film, w pierwszym tak naprawdę filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować takie oto łóżeczko więzienne. Nie musi być koniecznie więzienne, ale po prostu łóżeczko i łazienkę, którą niestety już zdemolowałam. A więc my zaczynamy. Pierwsze to potrzebna nam będzie platforma wymiary 6 i 8. Drugą rzeczą będzie nam potrzebny dwa właśnie takie oto klocki grube i jeden taki. Trzecia rzecz to będzie płaski klocek o wymiarach 4 na 2 i dwa małe klocki o wymiarach 2 na 2 oraz taki jeden klocek. Kolejnymi klockami będą oto dwa takie oraz jeden taki. I na wymiary 4. Taki. Kolejną rzeczą będą oto właśnie takie klocki. Nie, ten musi być niestety jeden biały, a te niekoniecznie muszą być właśnie w takich kolorach. Mogą być obojętnie jakie. Następną prowizoryczną rzeczą to będą takie właśnie klocki policyjne. Możecie z jakiegoś autka niekoniecznie, ale po prostu jakieś znaleźć. Nie muszą być one koniecznie, lecz będą do czegoś potrzebne. I przepraszam, zapomniałam dodać, że jeszcze taki jeden mały nam będzie potrzebny. I taka właśnie oto policyjna. Tak, nie musi być to konkretnie policyjna, tylko ważne, żeby był taki klocek. Kolejną rzeczą na naszej liście jest długi czarny klocek. Możecie sobie teraz policzyć, na ile on jest wymiary. Tak właśnie taki. Jest on wymiary 6. Tak. Kolejną jeszcze rzeczą będzie taki klocek kwadratowy oraz dwa takie oto przyczepki, z którymi dowiecie się potem, co będziemy robić, oraz jeden szary klocek. I główną rzeczą będzie właśnie takie coś. To jest słuchawka, nie, taka jakby, niekoniecznie Wam jest ona potrzebna, ponieważ możecie zrobić to z czegoś innego. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jak to rozbiorę, wygląda to tak. To jest taka właśnie, o, jakby taka słuchawka. No to jest taki chyba, taki wygląda jak od głośnika jakiegoś. Taki. I dwa takie. Znalazłam je gdzieś takie. One są też przyczepione. Nie muszą być koniecznie one, jak takich nie macie. Mogą być na przykład, jak macie, to takich cztery. Takich cztery. I potem je tak złożyć. I do góry, do góry, nie?
I to będzie tyle. A jeżeli nie macie takiej słuchawki oraz takiego czegoś, możecie użyć cokolwiek, żeby dopasowywało się. Mamy już tą platformę, zaczynamy. Bierzemy dwa te grube klocki. Jeden dajemy tutaj, drugi tutaj i bierzemy jeszcze ten i dajemy go tutaj. I na sam początek ma to tak wyglądać. Kolejną potrzebną rzeczą będą właśnie oto te klocki, które posłużą nam właśnie teraz do tego. Budujemy jedną tutaj, właśnie w ten sposób. I hop, hop i hop. Albo możecie też zrobić tak. Będzie moim zdaniem chyba lepiej. Właśnie o tak. Tak właśnie. I te klocki tu doczepiamy. Jeszcze jedną rzeczą będzie nam potrzebny właśnie ten znaczek policyjny, który wsadzimy w te miejsce. Tu, o, te miejsce. Tak to wyglądać ma. Dam wam chwilkę. Dobra, dalej. Dalej. Dalej zajmiemy się budową, jakby to powiedzieć, górnej części. Weźcie sobie takie oto klocki, które mieliście przedtem naszykowane na pewno. Ja nie, ale wy na stówę. Dlatego tu jedziemy z tym koksem, dajmy tu jeden. Tu możemy dać jeden. No i te dwa tu, bo nie miałam po prostu takich podwójnych i takie dwa miałam. Też tak możecie zrobić, ale niekoniecznie. I tak to na razie ma wyglądać. Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że ten oto klocek szary, musicie sobie naszykować te klocki teraz. Tak, szary klocek dajemy w to miejsce. Tak, tu. Czarny niżej. Właśnie o tak. O, a ten biały tu. I tak to ma wyglądać, takie jakby schodki, że tu czarny, tu szary, a tutaj biały do końca. Żeby był jeden odstęp. Kolejną rzeczą, którą się zajmiemy, to właśnie oto te klocki. Jest to jeden taki niebieski, dwa szare, nie, trzy szare, jeden biały oraz dwa właśnie o takie klocki. Do ręki bierzemy ten oto klocek i przyczepiamy go tu.
Drugim naszym klockiem będzie to ten klocek i ten klocek. I te dwa klocki przymontujemy tutaj. Raz i dwa. Tak to wyglądać do tej pory ma. Kolejnym naszym klockiem będą dwa szare, których zapomniałam przyczepić tu pod spodem i zaraz je właśnie tu przyczepię. Możecie sobie zatrzymać film i teraz właśnie w tym momencie przyczepić. Ja już właśnie w tej chwili je zrobiłam. Szary, jasny i ciemny, żeby miał jakiś lepszy design, czy coś w tym stylu. Kolejną naszą rzeczą jest ten oto szary klocek, którego wciśniemy w to miejsce, nie, przepraszam, w to miejsce, tutaj na środku, to miejsce, a tego białego wciśniemy sobie tu. I do tej pory tak to ma się prezentować. Tu dwa szare, tu jeden, tu biały. Musi być tu biały, niestety. Jak będzie szary, to się nic nie stało, ale biały po prostu ładnie pasuje. Tak właśnie to ma wyglądać. Kolejnymi naszymi rzeczmi jest zrobienie naszego oto końcowego tutaj będzie no, kran, jakby to powiedzieć. I oczywiście to jest, zaraz się dowiecie, do czego będą nam służyć te oto to. Na razie nas interesują te klocki, a te na razie nie. Dlatego to będzie tak. Bierzemy dwa klocki. Jeżeli nie macie właśnie takich podobnych jak ja mam, możecie użyć białych, ale muszą one być przynajmniej 4. Doczepiamy je tutaj. Właśnie o tak. Bierzemy tą słuchawkę. Doczepiamy to do tej słuchawki. O właśnie w ten sposób. I tą końcówkę przyczepiamy do tego czarnego. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Możemy sobie tym sterować. I tak to ma na razie wyglądać. Ops, tak właśnie, o tak. Tak się ma to prezentować. Nie wiem, jeżeli nie widzicie tu nic jakby takiego, co ma Wam zaraz oświetlić, to już Wam mówię co. Kolejną naszą rzeczą są właśnie oto te klocki. Bierzemy dwa te trójkąciki i jeden przyczepiamy tu w tą stronę, tak, w dół. I drugi tak samo. Tak to ma wyglądać. Tak właśnie. Kolejną rzeczą na tej <laughs> liście jest mydełko. Tak, właśnie to jest mydełko, które przyczepiamy tu. Tutaj jakby. Tutaj są dwa odstępy i tu. I drugie tutaj. Widzicie? O, właśnie tak.
I to jest tyle z naszego prysznicu. Tak wygląda nasz prysznic. Jeżeli chcecie, mogę Wam go pokazać bardziej z bliska. O właśnie. Taki nasz jest prysznic. Nie jest on za trudny, a możecie go bardzo łatwo zrobić. Teraz pokażę Wam, jak zrobić łóżko. Tak wygląda to łóżko składając się. Teraz Wam pokażę, jakie elementy są do niego potrzebne. To są wszystkie elementy, które potrzebne nam będą do zrobienia łóżka. Możecie sobie teraz przeliczyć i zobaczyć, zatrzymać film lub coś w tym podobnego. I zobaczcie, jakie są do nas elementy potrzebne. Łóżko zaczynamy od czarnych wszystkich elementów. Wszystkie czarne elementy w tej chwili będą nam potrzebne. Kolejną rzeczą będzie zrobić tu jednego, tu drugiego. Zrobić takie coś, coś w tym stylu podobnego. I złączenia hopsala, hopsala, hopsala i hopsla, tak? O właśnie, w takim oto sposobie tak to złożyłem. A te dwa elementy, jeden idzie tu, a drugi pójdzie tu. I właśnie takim oto sposobem zrobiliśmy. Mogliście też zrobić tak, że złożyć to w taką i potem taką część kwadratową, a potem doczepiście dwa, ale ja zrobiłam tak, bo mi tak było łatwiej. Kolejną naszą rzeczą tutaj to będzie przygotowanie wszystkich białych klocków, prócz tych właśnie oto kwadratowych, więc je możecie odłożyć na chwilę na bok, na bok. I zaczynamy od białych tych malutkich klocków. Obojętnie z jakiej strony zrobicie, tak będzie dobre. Tu jeden, tu drugi, potem kwadratowy mały biały klocek, tu, te dwa klocki po bokach i tak wygląda nasze łóżeczko. Jeszcze tylko wystarczy przyczepić nogi i będzie gotowe. Gdy przyczepimy już nogi, łóżko się prezentuje następująco. Tak one ma wyglądać. Takie, tu ma bardzo takie nogi białe. Nie muszą być koniecznie białe, mogą być czarne. Różnego koloru. To też, to niestety musi być białe, ale te małe tu klocki niekoniecznie. Czarne może być łóżko, niekoniecznie. Możecie wymyślić, jakie chcecie. I właśnie w ten sposób prezentują nam się dwie nasze rzeczy. Łóżko policyjne bądź złodziejskie. No i nasza profesjonalna łazienka. Jeśli podobają Ci się takie filmy jak ten, zostaw łapkę i subskrypcję. I cześć!